Obrony. Jest to wspólna debata. Jako pierwsza zabierze głos pani Ashton.
Thank you.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Rozpocznę od podziękowań dla pana Liska za przygotowanie sprawozdania. Jak powiedziałam wczoraj wieczorem, kiedy zobaczyliśmy się, przyjeżdżałam z Europejskiej Agencji Obrony. Tam gratulowano mi wykonanej pracy. Panie przewodniczący, na temat wspólnej polityki bezpieczeństwa i obrony nie może być debaty ignorującej kryzys finansowy i cięcia w budżetach obronnościowych. Wynika to z koncentrowania się na potencjale militarnym i dzieleniu się nim. Mieliśmy tutaj bardzo ważne misje i operacje. Zapotrzebowanie na to, by Unia Europejska robiła coraz więcej i lepiej, jest coraz większe. Musimy reagować na skomplikowane zagrożenia dzisiejszego dnia, zagrożenia cybernetyczne, bezpieczeństwo energetyczne i tak dalej. Musimy wziąć na siebie globalną odpowiedzialność, zapewniając wartość za wydane środki. W tym celu działania w ramach WPBiO muszą być oparte na skutecznych strategiach, na kompleksowym podejściu, na odpowiednim potencjale, jak stwierdziła Komisja Spraw Zagranicznych 1 grudnia. Ograniczenia budżetowe zmuszają nas do oszczędności, ale również do współpracy. Wspólne wykorzystanie środków, wspólne programowanie pomocy rozwojowej, solidarność w ewakuacji obywateli w Europie i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to trzeba robić lepiej za mniej środków. Komisja Spraw Zagranicznych poparła moje wezwanie do maksymalizowania synergii, zacieśniania współpracy, uzupełniania się. Chcę zagwarantować, że działania zewnętrznej Europejskiej Służby Działań Zewnętrznych, Komisji i państw członkowskich uzupełniać będą się nawzajem. W komisji tej uzgodniliśmy, że Unia Europejska musi poprawić swoje operacje poprzez określenie potrzeb, poprzez realizację jasnych celów i strategii wyjścia. Parlament Europejski z parlamentami krajowymi i rządami poszczególnych krajów odgrywa ważną rolę w zapewnieniu nadzoru demokratycznego w polityce obrony, jak stwierdziłam w swoim oświadczeniu na temat odpowiedzialności politycznej. Panie Przewodniczący, chciałabym skupić się na osiągnięciach zeszłego roku. Na poziomie struktur stworzyliśmy Służbę Działań Zewnętrznych, która teraz może radzić sobie lepiej z kryzysami, robi to szybciej i w sposób bardziej inteligentny. Kiedy w styczniu 2011 stworzyliśmy tę służbę, trzeba było zareagować na wiosnę arabską. Mamy teraz odpowiedni sztab kryzysowy, który radzi sobie skutecznie na przykład z kryzysami na rogu Afryki, w Libii czy na Wybrzeżu Kości Słoniowej.
W systemie nadzoruję ten system, współpracuję z resztą służb. Mamy też zdolność wczesnego ostrzegania w grupie zapobiegania konfliktu. Wzmacniamy teraz wiedzę na temat polityki bezpieczeństwa w delegacjach unijnych. Wszystko to osiągnęliśmy poprzez restrukturyzację istniejących zasobów, poprzez zapewnienie sprawności i elastyczności, bez rozwiązań drogich i złożonych. Nasze podejście kompleksowe przekłada się na kompleksowe działania. Uważam, że Europejska Służba Działań Zewnętrznych jest tutaj w dobrym miejscu. Możemy powiązać wszystkie instrumenty Unii Europejskiej, zapobiegać konfliktom, rozwiązywać konflikty. Wykorzystujemy te możliwości w rogu Afryki oraz na południe od Europy. Niektóre osoby uważają, że zmęczyliśmy się polityką obrony. W tym roku intensywnie w tym obszarze pracowaliśmy, mamy konkretne rezultaty oraz kompleksowe konkluzje Rady. Co do potencjału wojskowego 30 listopada EAO i Komitet Sterujący zapewnił zobowiązania państw członkowskich co do konkretnych projektów, także tam, gdzie kryzys Libii wykazał nasze braki. Jest to dobry krok w kierunku ważnych osiągnięć w przyszłym roku, na przykład na szczycie w Chicago. Jak wspomniał pan Lisek w swoim raporcie, nie ma alternatywy dla współpracy w tym obszarze. Współpraca międzykrajowa może być zasadą, a nie wyjątkiem, aby zachować i rozwijać potencjał europejski. Zgadzam się ze słowami pana Liska, który mówi, że łączenie i dzielenie się zasobami zapewnia lepsze wykorzystanie potencjału, unikanie też cięć. Starać się będę ze swojej strony, by zapewniać współpracę pomiędzy państwami członkowskimi oraz zwiększyć konkurencyjność na świecie i sprawność naszej branży obronnościowej. W lipcu przedstawiłam sprawozdanie na temat WPBiO, gdzie określiłam parametry dalszej pracy, jeśli chodzi o sprzęt wojskowy i cywilny oraz planowanie operacji, współpracę z partnerami. Rada Spraw Zagranicznych z zadowoleniem przyjęła moje zmiany. Inicjatywy państw członkowskich, inicjatywa weimarska i inne zapewniły dalszą wartość dodaną naszych prac. Chcę pragmatycznie kontynuować działania, jeśli chodzi o operacje WPBiO.
Stworzymy centrum operacyjne w rogu Afryki przed styczniem przyszłego roku. Pozwoli nam to przetestować to narzędzie, by wzmocnić synergie cywilno-wojskowe oraz wyciągnąć wnioski na przyszłość. Jestem przekonana, że zrobiliśmy już wiele, współpracując z partnerami. W obszarze bezpieczeństwa i obrony stosunki z NATO są sprawą kluczową. Widać to w traktacie lizbońskim, który jest pierwszym traktatem unijnym, który odnosi się bezpośrednio do NATO. Te instrumenty można wykorzystać we współpracy z NATO. Powinniśmy wspierać się nawzajem. Robiłam wiele, by współpracować tu ściśle z panem Rasmussenem, by zbliżyć Unię i NATO w kierunku podejścia pragmatycznego, by zrealizować ogólny cel stworzenia rzeczywistych, bliskich stosunków. Kryzys libijski pokazał potrzebę tego rodzaju działań. Współpracujemy w wielu obszarach. Jestem zadowolona, że potwierdzam, iż potencjał tam, gdzie dzielimy się zasobami, został zrealizowany na poziomie współpracy wcześniej niespotykanym. ONZ oczywiście jest naszym ważnym partnerem. To partnerstwo jest rzeczywiste. Działamy w Afganistanie, w Somalii, w Kosowie, w Libii poprzez dialog strategiczny. Osobiście współpracuję z naszymi strategicznymi partnerami, jeśli chodzi o obronność, na przykład w rogu Afryki czy w Libii. Podpisałam umowę ramową z USA w czerwcu w sprawie uczestnictwa w misjach cywilnych WPBiO. 60 Amerykanów działa już w Kosowie i w Afganistanie w naszych strukturach. Chciałabym zbliżyć się też do innych krajów partnerskich, także tych na południe i na wschód od Europy. Chciałabym teraz odnieść się do przyszłości. Myślę, że musimy zapewnić dalszą operacyjność naszego podejścia, wiążąc zapobieganie konfliktom, rozwój, rozwiązywanie konfliktów. PBBiO, WPBiO ma kluczową rolę w walce z przestępczością zorganizowaną, przemytem narkotyków, broni, także handlem ludźmi. Wiąże się to z konfliktami, na przykład na Sahelach zagrożenia wiążą się z napływem broni do Libii.
Tego rodzaju narzędzia łączą się w pełną strategię. Jest to kluczowe. Musimy zwracać uwagę nieustannie na tworzenie sił oraz potencjału. Rada zrobiła wszystko, by poradzić sobie z tym wyzwaniem. Zbadam innowacyjne możliwości tworzenia siły w pierwszej połowie 2012 roku. Chodzi tutaj o właściwe osoby na właściwym miejscu. Jeśli chodzi o potencjał wojskowy, powinniśmy zapewnić dzielenie się zasobami, nie tylko w obliczu ograniczeń finansowych, ale także by zapewnić lepszą skuteczność w długim terminie. Musimy też poprawić skuteczność misji operacji. Unia Europejska powinna działać poprzez nasze misje i operacje, by zapewnić wartość dodaną w oparciu o wskazane potrzeby, jasne cele i strategię wyjścia, by zapewnić trwałe wyniki. Jeśli uda nam się zrealizować misję, możemy tworzyć misje istniejące, możemy tworzyć nowe, na przykład w takich obszarach ważnych dla Europy jak Sahel i Libia. Panie Przewodniczący, WPBiO może być skuteczna i ambitna tylko w zakresie, w jakim na to pozwolimy. Ważna jest tutaj wola polityczna, ambicja. Oznacza to, że budżet tej polityki powinien odpowiadać aspektom finansowym tworzenia sił. Parlament Europejski w ostatnich miesiącach odgrywał tu kluczową rolę i chciałabym w tym miejscu mu podziękować. Na zakończenie, panie przewodniczący, chciałabym podziękować za wsparcie w pracach w ramach WPBiO. Chciałabym zobowiązać się do pracy w ramach WPBiO, która jest ważną częścią działań zewnętrznych Unii Europejskiej. Ponownie chciałabym panu Liskowi podziękować za jego sprawozdanie. Dziękuję.
Gracias, señora Ashton.
Dziękuję pani bardzo, a teraz na 4 minuty oddaję głos panu Liskowi.
Szanowny Panie Przewodniczący, Pani Wysoka Przedstawiciel, Szanowni Państwo, dziękuję za te miłe i ciepłe słowa pod adresem raportu. Chciałem